Witam Was serdecznie w kolejnym nagraniu. Dlaczego sprzedaż jest najważniejszą umiejętnością w życiu? Nie chodzi tylko o pieniądze, ponieważ kiedy słyszysz sprzedaż, myślisz, chodzi na pewno o kasę, chodzi na pewno o pieniądze. Oczywiście sprzedaż jest fenomenalną umiejętnością, która daje Ci zarabiać. Ale zastanówmy się, czym w ogóle jest sprzedaż. No bo co to? Czy ta magiczna umiejętność to jest coś niedostępnego dla innych? O co w tym wszystkim chodzi? Sprzedaż jest przede wszystkim umiejętnością przekonywania innych do twojego zdania. I jeśli to zrozumiesz, to zauważysz, że nie tylko chodzi o kasę, nie tylko chodzi o pieniądze, nie tylko chodzi o biznes, ale również chodzi o twoje życie. To, jak przekonujesz innych do tego, żeby pójść akurat do tej restauracji, aby wyjechać akurat do tego miasta, to jest pokazanie dziecku, aby tego nie robiło, ponieważ to nie jest odpowiednie. Więc umiejętność sprzedaży, czyli umiejętność przekonywania, jest nie tylko potrzebna do tego, żeby zarabiać pieniądze, ale również potrzebna do tego, aby dobrze chować swoje dzieci, aby mieć fajne relacje ze znajomymi, przyjaciółmi, aby móc być liderem. I sprzedaż możemy tutaj podzielić na dwie części. Pierwsza z nich to jest odpowiednie przygotowanie. Odpowiednie przygotowanie do sprzedaży to klucz do tego, aby w ogóle zacząć cokolwiek sprzedawać. Żeby zacząć w ogóle przekonywać kogokolwiek <laughs> do twojego zdania. Więc też nie może być to sytuacja, w której ty przekonujesz kogoś do czegoś bezsensownego. Czyli nie mogą być to słabe produkty, nie mogą być to słabej jakości usługi, nie może być to jakieś głupie miejsce, do którego nikt nie chce pojechać. I chciałbym, żeby to ci zobrazowało fenomen sprzedawców, fenomen najlepszych sprzedawców na świecie. To są ludzie, którzy nie mają kiczowatych produktów. Okazuje się, że najlepsi sprzedawcy, sprzedawcy, którzy osiągają ponadprzeciętne wyniki finansowe, to są ludzie, którzy posiadają fantastyczne produkty, które są powszechnie znane, lubiane i stoją za tymi produktami fenomenalne firmy i sam sprzedawca, sam ich używa, sam opowiada o nich wszystkim z zafascynowaniem, z entuzjazmem. I tutaj już chcę Ci powiedzieć, że niestety większość ludzi często się zniechęca tym, że no ta sprzedaż mi nie wychodzi, chyba się tego nie nadaje. Zastanów się, czy czasami Twój produkt bądź usługa nie jest nieodpowiednia dla Ciebie, ponieważ nie z każdym produktem staniesz się dobrym sprzedawcą, ponieważ sam produkt jest jedną z najważniejszych rzeczy, jest tą pierwszą częścią dobrej sprzedaży, bo druga część to Już sama sprzedaż, już sama umiejętność rozmawiania, sama umiejętność dobrego pokazania się, aparycji, musisz dobrze wyglądać, musisz dobrze się wysławiać, musi wszystko ze sobą współgrać. I to na szczęście, słuchaj, jest do nauczenia się. Wszystko jest do nauczenia się. I chcę, żebyś wiedział, że może minąć miesiąc, 2, 3, może nawet 4 miesiące, ale w pewnym momencie to będzie bardzo przyjemne. A kiedy to będzie bardzo przyjemne, staniesz się dobrym sprzedawcą. Będziesz zarabiał fajne pieniądze, będziesz szanowany wśród swoich klientów, będziesz miał olbrzymią bazę klientów, z którymi będziesz współpracował i będzie to jedna z najlepszych rzeczy, jaka ci się przytrafiła w życiu, czyli sprzedaż dobrych produktów za fajne pieniądze. Według mnie jest to jeden z najlepszych zawodów, jakim możesz się zająć. Oczywiście większość ludzi nie uważa w ten sposób, ponieważ nie umieją sprzedawać, czyli nie poświęcili tego czasu, nie poświęcili tych miesięcy, żeby się tego nauczyć, albo mają strasznie niepotrzebne nikomu produkty, <laughs> produkty, które wcale nie są atrakcyjne, wcale nie są bezpieczne i dlatego też nie mają wyników i się zniechęcają. Więc zastanów się, czy ta pierwsza część sprzedaży, czyli dobry produkt, sprawdzony produkt, sprawdzona usługa jest w Twoim portfolio, a później zadaj sobie pytanie, czy poświęciłem odpowiednio dużo czasu na to, by sprzedawać, by zacząć się tego uczyć, by praktykować, aż wreszcie, czy poświęciłem wystarczająco dużo czasu na to, aby stać się w tym dobrym. Bo tutaj chodzi tylko o czas. Pamiętaj, tutaj chodzi tylko o czas. Więc ja pozdrawiam Cię z słonecznego Dubaju i mogę tylko powiedzieć jedno. Znajdź super produkty. Znajdź dobrą osobę, która może Ci pokazać pewne rzeczy. Dobrego mentora, który może nauczyć się sprzedawać. I po prostu to rób i wytrzymaj pierwsze kilka miesięcy. Dzięki temu osiągniesz szczyty w sprzedaży i jestem pewien, że zmienisz całkowicie swoje życie nie tylko na płaszczyźnie finansowej, ale również w relacjach z innymi ludźmi, jak i wszędzie indziej. Zapraszam Cię do projektu Fortune Strategy, gdzie dowiesz się o ponadczasowych produktach i gdzie staniesz się w nich mistrzem sprzedaży. Pozdrawiam serdecznie. Pamiętaj, że w życiu masz to, na co się odważysz. Cześć!